Cześć kochane dziewczyny, przyszłam sobie tutaj do Was trochę pogadać, bo jakoś mi tak smutno. Nie mam tutaj jeszcze koleżanek, nie mam tutaj takich fajnych sąsiadów, żeby kogoś zagadać, z kim się skumplować, na kawę zaprosić. Akurat w naszej klatce mamy tylko 4 mieszkania, w tym wliczając w nas oczywiście. U góry jest takie, no jak to się nazywa, WG, coś takiego jak mieszkanie studenckie. Tam mieszkają chyba ze 3 jakieś młode osoby i tam się trochę dzieje, bo tam non-stop ktoś przychodzi w odwiedziny, to jest jakaś węgierska rodzina, więc tam jest dosyć głośno, dosyć tak ludnie, <laughs> dosyć dużo osób przychodzi, ale no też tak się jakoś nikt nie kwapi za bardzo do kontaktu, żyją sobie dla siebie. Po drugiej stronie mieszka starszy pan, którego też rzadko widać. On jak widzi nas gdzieś tam z daleka, z balkonu, to pomacha, zagada. Grześka na piwo zapraszał 2 razy, ale teraz od jakiegoś czasu go w ogóle nie widać, nie słychać. Nie wiem, czy gdzieś wyjechał. No, a naprzeciwko nas mieszka taka pani. Tutaj żywiłam nadzieję, że może będzie, no taka trochę starsza ode mnie, ale sobie pomyślałam, że a może akurat, dlaczego nie, może się skumplujemy, ale powiem Wam, że nie jest za miła. Potraktowała mnie ostatnio tak nie za specjalnie. To jest ta, co Wam kiedyś powiedziałam, że puściłam sobie tutaj muzykale w pokoju i słyszałam właśnie, jak się otwierają drzwi z naprzeciwka. W sensie, co tego, nie? I tak podeszłam pod tego do drzwi i spojrzałam przez wizjer, a ona z uchem stała tak pochylona do drzwi i przysłuchiwała się. Była chyba ciekawa, w jakim języku leci muzyka. No ale nic nie ten. No i kiedyś właśnie miałam przesyłkę z Amazona. Oczywiście byłam w domu, a przesyłkę, on nie wiem, czy dla nich coś niósł i przy okazji zostawił też dla nas. Dostałam wiadomość na telefon, że jest do odebrania u sąsiadów, poszłam tam, ale akurat mi otworzył. Albo to będzie jej wnuk, albo taki nastoletni syn, nie wiem, bo tą panią tylko tak z daleka widziałam, trudno mi określić jej wiek, czy no ale raczej to chyba raczej wnuk, no nie wiem. No i to tak, tylko tak, a halo, jestem nowa sąsiadka, tutaj paczka została, to więc tak za dużo to ten mały nie powiedział, nie? No dał mi tą paczkę i poszedł do mieszkania. No i teraz ostatnio była znowu podobna sytuacja, to chyba Wam też o niej wspominałam, że przyszła do mnie książka i słuchajcie, i byliśmy obydwoje z Grześkiem w domu. I znowu SMS-a dostaję na telefon, że nie było, tak jakby, że nie byliśmy dostępni i paczka u sąsiada, nie? No to ja od razu w tym momencie, bo wiedziałam, to była kwestia, nie wiem, 10-15 sekund, mówię, idę tam, nie? Tak na świeżo. Od razu, no bo to To wiecie co, już jest trochę chyba przesada, nie? Że nawet żeby nie zapukać do drzwi, tylko od razu zostawiać u sąsiada. I tak mi trochę się głupio zrobiło, bo na pewno sąsiadka słyszy tutaj za ścianą, bo mamy bardzo cienkie ściany, więc słyszy, że są ludzie w domu, a paczka u niej, nie? No to chciałam się jakoś tak zachować i od razu poszłam do niej, zapukałam i chciałam jej powiedzieć, że nie wiem dlaczego, chciałam się wytłumaczyć, nie wiem dlaczego ta przesyłka. Wiecie, zaczynam do niej coś mówić, a ona tak patrzy na mnie, w ogóle tak jakbym, tak wzrok, podaje mi tą paczkę, bo miałam ją położoną na kaloryferze zaraz przy wejściu i spojrzała na mnie tak jak na takiego intruza, takim wzrokiem, bierz babo, czego tutaj chcesz, wiesz, tak, wiecie, takim i tak mi podaje tą, a ja, wiecie, zaczęłam do niej mówić, a ona podnosi telefon do ucha i mówi mi, tylko ich telefoniere gerade, że ja rozmawiam właśnie przez telefon, nie? I tak ani czys, ani nic, cześć, nic, tylko dupnęła mi drzwiami i ja mówię, aha. <laughs> To koleżanki też nie mam. No i taki smutasek mi się włączył trochę. No teraz Grzesiek jak był chory, no to spędziliśmy trochę dni razem i było fajnie. A ja Wam mówię, że mam jakiś taki ciężki okres, że nie wiem, jakaś taka płaczliwa, trochę depresyjna, nie wiem, co mi się po prostu podziało. Chyba za długo już siedzimy w domu, w sensie, że nie ma takiego ruchu w tej lodziarni i człowiek tak klapcieje, bo z dnia na dzień czekamy, kiedy będzie pogoda, będą ludzie, nie będzie ludzi, bla, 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 bla. Teraz, tak jak mówię, prawie półtorej tygodnia ta choroba nas tak ścięła, że w domu człowiek siedział. Ja jeszcze do tego od kiedy to? Od chyba soboty dostałam te moje bóle. To Wam właśnie mówiłam, że nie mogłam się ruszać. Mówiłam w ostatnim vlogu, że po prostu nie wiem z czego. Wydaje mi się, że jak ciągnęłam właśnie ten wózek z zakupami wtedy po śniegu, ja cały czas byłam skręcona w tył, no bo musiałam go targać za sobą, bo tego śniegu tyle napadało i musiało mi się chyba mięśnie zaplątać, nie wiem, tak mi się wydaje, że coś się z mięśniami podziało, bo od następnego dnia dostałam straszne boleśnie właśnie tutaj z lewej strony, tak jak byłam odwrócona i ciągnąc ten wózek, więc podejrzewam, że tam się coś stało. I do poniedziałku, dzisiaj mamy środę, do poniedziałku mnie właśnie bolała cała tutaj lewa strona, a potem zaczął mnie boleć środek. I słuchajcie, wczoraj, głupia, dobra, ale nie przechodził mi ból, smarowałam to maścią, brałam środki przeciwbólowe, nie ustępowało to. No i wczoraj, słuchajcie, Grzesiek już pojechał do pracy, ja mówię, pójdę na zakupy. No i wzięłam plecaczek, mówię, zrobię sobie zakupy po drodze i I siateczkę, nie będę brała ciężkich rzeczy. No ale dobra, najpierw postanowiłam, zanim ten plecak zapełnię, mówię, pójdę do lekarza, żeby mi może dał zastrzyk jakiś, tak jak Wam wspominałam, żeby mi dał zastrzyk, żeby mi to puściło, bo nadal mogłam się tylko schylać, to znaczy schodzić na kolana, wyprostowana, ale żadnych obrotów, podnoszenia, bo problem z myciem się, słuchajcie, strasznie mnie to chwyciło. Grzesiek mi pomagał siadać, jak już usiadłam na czymś niższym, nie wstałam, musiał mnie ciągnąć za ręce, żebym wstawała. No nie dawałam rady sobie, nie? Mówię, no to kurde, pójdę do tego lekarza. No i słuchajcie, u tego lekarza ja spędziłam tyle czasu. Tutaj jest nowe centrum wybudowane tak chyba w zeszłym roku. No nie mieszkam tutaj, to trudno mi powiedzieć, ale widać, że tam jeszcze jakieś prace remontowe trwają na niektórych poziomach, ale już część lekarzy przyjmuje. Więc to jest takie centrum, gdzie jest część lekarzy prywatnych, a część na Krankenkasse, czyli na ubezpieczenie, nie? I pomyślałam sobie, pójdę tam, ale nie byłam pewna, czy mam pójść do ortopedy, czy do ogólnego lekarza. Mówię, pójdę w recepcji, zapytam się, poradzę się, gdzie w rejestracji, gdzie mam pójść, do którego lekarza właśnie z tym bólem, nie? Wchodzę tam, a tam nic. Ta tablica tylko, na jakim piętrze jaki lekarz, nie ma żadnej właśnie rejestracji, nie ma żadnego punktu informacyjnego, nie ma nic. Więc mówię, no to uderzam do lekarza, który o tej godzinie przyjmuje. Pojechałam tam właśnie do ortopedy. Gościu mi otwiera i mówi, bo wchodzisz do jednego pomieszczenia, takiego dużego, w którym jest kilka kolejnych pokoi i tam na przykład w pierwszym pokoju była doktor ogólna, potem był jakiś fizjoterapeuta. Akurat jeżeli chodzi o pierwsze piętro, nie? No i on mi mówi, a nie, że ta pani doktor jest właśnie na urlopie, jej nie ma, a ja tutaj z tym nic nie mam wspólnego, proszę iść tam do innego lekarza, nie? Tam skierował mnie, podał mi nazwisko. No to ja idę tam do tej babki. Nie, to był lekarz, przepraszam, on mi powiedział, nazwisko lekarza mi podał. No to słuchajcie, idę do tego lekarza. Otwieram, dobra, otwarta ordynacja, otwarte piętro, wchodzę. Oczywiście nikogo tam, gdzie się rejestruje, nie ma nikogo. No mówię, no to dobra, rozbiorę się, poczekam, <laughs> rozbiorę się, kurtkę rozbiorę, usiądę, bo tam nikogo nie było, żywej duszy, tylko słyszę jakieś głosy tam w pokoju gdzieś z tyłu, że słyszę jakieś głosy, nie? No to czekam, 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 chyba 10-15 minut, nikt nie wyłazi, no nie wiem, kurde, co zrobić. To idę tam do tego pokoju, na końcu tego korytarza, ale tam pisze, że znowu to jest jakaś tam fizjoterapia i słyszę głos kobiety, a ja chciałam pójść do pana doktora, nie?
No i mówi, nie będę jej przerywać, bo tam na pewno jakaś pacjentka, może jakąś terapię mają. Więc postanowiłam się ubrać, wyszłam, to było już na innym piętrze, nie? Wyszłam na zewnątrz, wzięłam wizytówkę tego doktora, do którego celowo chciałam tam pójść. Dzwonię pod ten numer telefonu i słyszę, że w tej recepcji dzwoni ten telefon, ale nikt nie odbiera. Mówię, no kurwa, już się tak zdenerwowałam. Mówię, no ja pierdzielę, no. Ja ledwo łażę po tych schodach. Na schodach trafiłam na jakąś babeczkę. I mówię, proszę panią, mam boleści. Tego lekarza nie ma, tego lekarza. Mówię, co ja mam zrobić, gdzie ja mam pójść? Ona mówi, wie pani co? Tam piętro niżej jest jakaś ogólna, tam podała mi nazwisko, niech pani sobie idzie tam do tej pani doktor, ona na pewno pani zastrzyk da. No to, ale ona ze mną tam akurat zeszła, do niej pukamy, nikt nie otwiera. No to ona znowu innej babki pyta, gdzie ja mam pójść, nie? No. A w tym czasie właśnie w tym gabinecie, który był zamknięty, z tego gabinetu wychyliła się jakaś tam pani doktor, nie? I ja mówię, pani doktor, proszę mi coś dać, bo ja już nie mam siły łazić. Niech mi pani pomoże. Ja mówię, bo ona mówi, ale czemu pani nie idzie do tej pani doktor jakiejś tam jakiejś? Ja mówię, no tak, no ta pani doktor jest na urlopie. Mówię, pan tam, gdzie jest ortopeda, nie przyjmuje, nie ma nikogo na ręce i tłumaczę. Ona mówi, wie pani co, ale ja jestem doktorem, lekarzem prywatnym. Mówię, czy chce pani zapłacić za wizytę? Ja mówię, no ja nie będę płacić za wizytę, jak ja jestem ubezpieczona, ale ja potrzebuję w tej chwili tylko, żeby ktoś mi pomógł. No ale ona jak zobaczyła, że ja się nie mogę ani schylić, ani w tą, ani w tamtą, ona mówi, niech pani wejdzie na chwilę. Mnie oficjalnie, mówię, tutaj nie ma, tylko byłam, tam jakieś miała papierkowe sprawy do zrobienia, nie? Ale tak się chyba zlitowała nade mną, mówi, niech pani ze mną wejdzie i zobaczy, czy mam chociaż jakiś przeciwbólowy środek. No i tak. I szuka, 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 mówi, nie ma nic, zastrzyku nie ma. Mówi, i nie ma nawet takiej tabletki, żeby mi mogła pomóc, nie? To mówi tak, wie pani co, pani musi koniecznie zrobić rentgen, bo podejrzewam, że to może być, kurczę, nie wiem jak to się nazywa po polsku. Mówi, że jeżeli to jest, to i tak będę musiała do szpitala pojechać. A jeżeli jest, aha, i mówi, i dam pani tutaj skierowanie na rentgena, który jest tutaj na dole, gdzieś tam do zrobienia. Jeżeli tam wyjdzie, że to nie jest to, no to wtedy proszę wziąć taki lek. I mi dała receptę. Wypisała mi receptę na jakieś tabletki. I mówi tak, proszę sobie wziąć te tabletki i kupić. I tam jeszcze drugie tabletki mi wypisała osłonowe, bo one bardzo są takie agresywne, działają na takie te tabletki osłonowe, no bo te tak działają agresywnie na żołądek, nie? No to tam się, okej, no to jakieś muszą być dosyć mocne te tabletki. No i słuchajcie, opowiadam Wam dalej.
I ona mówi tak, proszę sobie zjechać na piętro A, tam jest rentgen. Dobra, jadę kurwa na ten rentgen, już normalnie łażę tak, że ledwo, ledwo, nie? Idę na ten rentgen, zjeżdżam, czekam, czekam, czekam. Dochodzę do okienka, daję to skierowanie i mówię, że potrzebuję rentgen. A pani mi mówi tak, żeby zrobić rentgen, musi pani zjechać jeszcze piętro niżej i się zameldować z kartą ubezpieczeniową i dopiero potem do nas przyjechać. <laughs> Myślę, nie. Ja już myślałam, że oszaleję tam. Mówię, dobra, no to jadę na ten rentgen. Znaczy jadę się zarejestrować, nie? Poszłam na dół, zarejestrowałam się, wszystko załatwiłam, wypełniłam, tam jeszcze poprawiłam mój adres, bo miałam mój stary adres w recepcji. No i idę na ten rentgen. Słuchajcie, a że ja się w ogóle nie spodziewałam, co się, kurwa, jak ja mam majtki na sobie, czy ja nie mam stringów na sobie, w ogóle <laughs> co zrobić? Ale mówię, dobra, chyba nie biorałam stringów. No i ten. <laughs> No i dobra, poczekałam chwilę, woła mnie do tego rentgena i mówi tak, proszę się rozebrać, tylko zostawić majtki i skarpetki, nie? A ja... Dobra, poszłam do tej kabiny, rozbieram się, dobra, pełne majtki, wszystko jest w porządku. Tylko wiecie co, bo ja naprawdę, ja miałam tak, w spodniach dresowych byłam, w luźnej bluzie, bo ja nie jestem w stanie, nie byłam w stanie nawet dobrze się ubrać, jak Grzesiek mi ubierał skarpetki rano. <laughs> Bo ciężko się było w ogóle ubrać, nie? I słuchajcie, ja tam patrzę w tej kabinie, ale już ja mam majtki na lewą stronę. Taka biała metka mi z tyłu na dupie wisi. <laughs> I mówię, no co zrobię? No, udawałam, że po prostu tego nie ma. Mówię, no przecież nie będę się babie tłumaczyć, dlaczego ubrałam majtki na lewą stronę, nie? No i poszłam na tego rentgena taka zawstydzona, bo wiecie, ona mi przodem, bokiem, zdjęcie i... No nic, musiała sobie pomyśleć, kurde, a ta co? Mówię, jeden dzień majtki na prawą, drugie na lewą nosi. Ale no dobra. Uciekłam, wyszłam stamtąd jak najszybciej, nie mówię, nie będę o tym myśleć. I ona, i wiecie co? Jest taka opcja u nas. Aha, no od razu Wam tylko powiem, że na tym rentgenie nie wyszło to, czego się obawiała tamta lekarka. Wyszła inna rzecz, która była taka dosyć dla mnie ważna, bo mam potwierdzenie. Pamiętacie, jak byłam na poście Dąbrowskiej, kiedy to było? No, we wrześniu chyba. I tam wam mówiłam, że masażystka zwróciła mi uwagę właśnie, że ja mam jedno ramię wyżej, jedno niżej i że to jest gdzieś tam jakieś skręcenie, skrzywienie już kręgosłupa. No ale to tak wiecie, to tak nie zwracałam na to za bardzo uwagi i faktycznie tutaj na tym rentgenie to wyszło. Ja Wam nawet tutaj pokażę zaraz zdjęcie. Widać tam takie wykrzywienie kręgosłupa tutaj w części lędźwiowej.
Ale piszę na tym, że to jest 10%, więc to nie jest jeszcze jakieś, chyba od 20-30, nie, przepraszam, tak, 20-30% skrzywienia to dają gorset do wyprostowania, a powyżej już tam 40% czy ileś, to jest już, nadaje się do operacji, przynajmniej tutaj tak jest, gdzieś tam to przeczytałam. A ja mam 10%, muszę z tym pójść do lekarza, więc nie wiem, czy to wystarczy jakaś gimnastyka taka w domu, czy będę chodziła, muszę zrobić jakąś gimnastykę tutaj taką terapeutyczną, nie wiem, muszę zobaczyć. W każdym razie, no przy okazji mam rentgen, dobrze to wyszło, mam potwierdzone. I słuchajcie, ale to jest taka fajna rzecz, nie wiem, czy to tak wszędzie też w Polsce w ośrodkach jest. Ona się mnie pytała, jak rejestrowałam się, nie, na ten rentgen, to pytała mnie, czy chcę poczekać na wyniki, to będzie jakieś 15-20 minut trwało po zrobieniu rentgena, czy chcę sobie w domu przeczytać, znaczy odebrać jakby w domu te wyniki online. Ale ja myślałam, że te wyniki, no taką starą metodą, jak to zawsze było, będą wysyłane jakoś na maila, nie wiem, jakiś opis czy cokolwiek. A ona mi dała taką kartkę. O, no to jest coś takiego, taką kartkę i tutaj jest na dole przyklejona tak jakby moja karta, imię, nazwisko, numer ubezpieczenia i taki kod. I tutaj się właśnie trzeba na tej podanej stronie zameldować, wpisać swój numer ubezpieczenia, numer i tak dalej, wpisać ten kod i wtedy wyświetla Ci się właśnie, wyświetla się, o, tutaj jest narysowane po drugiej stronie, jak wejść na tą stronę, w którym okienku tam się właśnie zarejestrować, bo jedno jest dla lekarzy, jedno jest dla pacjentów i taki cały opis jest. I tam macie od razu te swoje właśnie zdjęcie rentgenowskie i macie opis, diagnozę, no, diagnozę, nie? No i pierwszy raz coś takiego widzę. I to mi się wydaje, to, że jak mam chyba taki numer nadany jakiś, no to cokolwiek będę chyba u nich robić, no to wszystko się będzie znajdowało na tej stronie, albo gdziekolwiek jakieś, może gdzie indziej jak będę robiła, chociaż to jest diagnoza centrum, to może tylko dotyczy tego akurat centrum. Nie wiem, właśnie, bo pierwszy raz mam z tym do czynienia i gdybym robiła w jakimś innym centrum badania czy rentgeny, nie wiem, czy to schodzi na jedno konto takie właśnie, gdzie tu jest ten numer ubezpieczeniowy, czy to dotyczy akurat tylko tego tutaj w naszym miasteczku. No nie wiem, ale super sprawa, nie? No bo nie musiałam w ogóle czekać, przyszłam do domu i w każdej chwili mogę sobie to wydrukować. Nie muszę trzymać tak jak kiedyś było w kopercie tych zdjęć, chyba nawet jeszcze kiedyś, chyba nawet jeszcze mam jakieś zdjęcia moje stare, które robiłam, bo miałam tam jakieś bóle kręgosłupa, albo właśnie ciekawe, jak poszłam na mamografię piersi, czy to też będzie Dostępne na stronie, bo fajnie by było mieć to takie archiwum, nie? I w każdej chwili możesz to innemu lekarzowi przesłać, czy sobie wydrukować, czy cokolwiek. Super, super sprawa, także to akurat jest fajne, no. No i tak się skończyła ta moja historia. Musiałam się tak do Was trochę wygadać, bo nie mam komu tego opowiadać. Dzwoniłam do siostry, nie odbierała, siostra jest w pracy. Marta też jest dzisiaj do chyba 18 w pracy, czy coś w ogóle. Marta dzisiaj dostała propozycję pracy jako psycholog w firmie, jak to się nazywa? Arbeitspsycholog, no nie wiem, jak to powiedzieć. Ale ona na razie i tak nie miała zamiaru zmieniać firmy, no bo będzie robiła tą następną szkołę sobie teraz i w sumie nie myślała o zmianie pracy w tej chwili, bo będzie musiała jakieś tam swoje godziny wypracować w tym zawodzie, może w jakiejś w klinice. No, <laughs> skomplikowany temat, skomplikowany. No ale mówię, że pójdzie na tą rozmowę, bo jest ciekawa, co jej zaproponują i jakie pieniądze proponują i zawsze jakieś to nowe doświadczenie, prawda? No, słuchajcie, no i to, poczekajcie, bo to jeszcze zapomniałam, to nie koniec historii. Ja wychodząc wczoraj jeszcze od tego lekarza, no to poszłam na zakupy. I oczywiście zamiast kupić 3, 4 rzeczy, które miałam na liście, ja kupiłam 10 albo 15. Bo zapełniłam plecak oczywiście, a to jeszcze jakiś serek, a to jeszcze to, a to jeszcze tamto. I ten plecak był tak ciężki. Do tego jeszcze miałam w siatce kilka takich lżejszych rzeczy, ale ledwo doszłam do domu. Grzesiek jak przyszedł, to już mi musiał we wszystkim pomagać. Tak sobie nadwyrężyłam ten kręgosłup. Tak widocznie jak szłam, ten plecak mi po prostu tak już, nie wiem, gdzieś osadził się, obciążył mi te plecy, że ja w pewnych ruchach to ja miałam już łzy w oczach. Nie, po prostu taki straszny ból, że nie umiałam usiąść na łóżku, bo Grzesiek zrobił tam coś do jedzenia. Ja nie mogłam tego na spokojnie zjeść. No i mówię, kurde, i mi się przypomniało, słuchajcie, bo tak, ja nie wykupiłam oczywiście tego leku, który mi dała pani doktor, bo ja nie byłam pewna, co wyjdzie na tym rentgenie. Czy ja będę musiała mieć zastrzyk, czy do szpitala pojadę, czy cokolwiek i nie kupiłam jeszcze tych leków. Mówię, jak co, przetrzymam jeszcze dzień, kupię go dzisiaj, nie? Ale mi się przypomniało, że ja mam w domu tabletki, te nospy. Słuchajcie, że jest nospa, wiecie, to, którą się używa, jeżeli ma się problemy podczas miesiączki, boli brzuch i ona jest właśnie taka rozluźniająca, prawda? I sobie myślę, co mi zależy, wezmę na noc i zobaczę, co będzie. Słuchajcie, rano wstałam i już czułam mniejszy ból. Potem po zjedzeniu śniadania wzięłam drugą tabletkę i ja, dziewczyny, dobra, nie powiem, że mnie nie boli, bo mnie boli, nie mogę jeszcze się ruszać we wszystkich pozycjach, ale mogę powiedzieć, że mi 50 przynajmniej procent bólu zeszło. Ja niesamowicie po nospie, po zwykłej nospie.
I Grzesiek jak to zobaczył, że ja zaczęłam już coraz szybciej po domu chodzić, mówi niesamowite, on nieraz ma też takie mięśniowe jakieś bóle i będzie też próbował, jak zadziała ta tabletka. Jedna tabletka, nawet nie wzięłam podwójnej dawki, tylko pojedynczą. Teraz mnie znowu trochę boli, no bo trochę się po domu pokręciłam, porobiłam, więc za chwilę sobie znowu zażyję tą tabletkę. Ale na przykład tak jak teraz, usiadłam sobie tak bokiem, do Was mówię, wczoraj to było, no w ogóle nawet nie wchodziło w rachubę. Także jeżeli macie jakieś takie mięśniowe problemy, to spróbujcie sobie właśnie zażyć nospę. Miejcie po prostu w domu te tabletki, bo one są bardzo dobre. No. No i to właśnie wam miałam jeszcze <laughs> dopowiedzieć. No. No i tak, moje kochane dziewczyny, mam takie fajne tutaj, znaczy chciałam powiedzieć, że takie jesteście fajne. Tutaj jest tak dużo serdecznych osób na kanale, takich normalnych, które w komentarzach coś fajnego powiedzą, takiego, wiecie, też prywatnego od siebie i tak nieraz sobie to czytam i myślę, kurde, czemu tutaj właśnie nie mam takich koleżanek, żeby sobie wpadły na chwilę, na ploty, pośmiać się, popłakać, pożartować, bo nie wiem, pójść razem na spacer, na zakupy, nie wiem, cokolwiek. Wiecie, jak mi tego brakuje? Nie wiem, no. A jeszcze taką jedną rzecz właśnie mi się przypomniała. Jestem trochę zła na siebie.